B Twin, play and win.
Ej, ej. Zagramy to na koncercie. Ona nie wie, co to znaczy być na mecie, bo nawet nie zaczęła, ale oczy błyszczą się, kiedy coś kupujesz. Wtedy słyszysz z jej ust, kocham cię, ale to jest nieistotne, jak te pierdolone spodnie. Chcę postawić swoją willę sam, wypełnić ten basen wodą, nie przejmować się już niczym, nie. Chcę odpłynąć razem z tobą, wiesz. Ej, ej. Zagramy to na koncercie. Ona nie wie, co to znaczy być na mecie, bo nawet nie zaczęła, ale oczy błyszczą się, kiedy coś kupujesz. Wtedy słyszysz z jej ust, kocham cię, ale to jest nieistotne, jak te pierdolone spodnie. Chcę postawić swoją willę sam, wypełnić ten basen wodą, nie przejmować się już niczym, nie. Chcę odpłynąć razem z tobą. Mamo, bardzo dobrze mnie znasz, kiedy będę tak bogaty, to pomogę chorym dzieciom. Niby taki twardy, ale miękki od środka, niczym arbuz, lala. Serce bardzo boli, kiedy ludzie robią dzieci, a potem je oddają dla tych pięćset plus. Zawsze wyjdziecie na minus, jeszcze gorzej jak biją, tak jak mnie. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Mm, mm. Zagramy to na koncercie. Ona nie wie, co to znaczy być na mecie, bo nawet nie zaczęła, ale oczy błyszczą się, kiedy coś kupujesz. Wtedy słyszysz z jej ust, kocham cię, ale to jest nieistotne, jak te pierdolone spodnie. Chcę postawić swoją willę sam, wypełnić ten basen wodą.